Witam na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić zupę gulaszową. Zapraszam. Potrzebujemy mięso. Tutaj mamy szynkę doprawioną papryką, solą, pieprzem, marchewkę pokrojoną w kostkę oraz pietruszkę, paprykę, cebulę, czosnek, passatę oraz smalec. I jeszcze ziemniaczki. Ja jeszcze dodam dwie kostki rosołu wołowego i zaleję całość wodą. Mięso smażymy na smalcu. Ja sobie podzieliłam na dwie porcje, żeby każdy kawałek dobrze się usmażył. Mamy już mięsko podpieczone. Przelewamy do garnka. Dokładamy trochę smalcu i wrzucamy cebulkę na patelnię i czosnek. Podsmażamy i znowu całość do garnka. Już mamy wszystko w jednym garnku. Podsmażamy jeszcze trochę. Dodajemy marchewkę z pietruszką. Jakiś czas mieszamy, żeby nam nie przywarło od spodu. Już teraz dodaję wody, tak żeby zakryło mi całe to mięso. Około półtora litra tutaj wychodzi. I musi tak się pogotować troszkę, żeby mięsko zmiękło. Dodajemy ziemniaczki. Ziemniaki dodajemy dopiero w tym momencie, kiedy mięso będzie już trochę miękkie. Dodajemy paprykę, kostki rosołowe, wlewam passatę i dodaję jeszcze z pół litra do litra wody. Zagotowuję. I tak na obiad możemy podać pyszną, pachnącą, pełną mięsa, papryki, marchewki zupę gulaszową. Smacznego!